Odpady to jeden z najważniejszych problemów ekologicznych w Polsce. Powoli dostosowujemy się do prawa unijnego, ale daleko nam jeszcze do zachodnich standardów. Każdy z nas codziennym zachowaniem wpływa na swoje otoczenie, dlatego w tym roku Ministerstwo Środowiska zachęca Polaków do świadomego, zgodnego z zasadami ekologii postępowania ze śmieciami.
Dziękuję, proszę księdza. Dobrze, dobrze. A czemu śmieci do lasu wozisz? Wożę jak wszyscy. Jacy wszyscy? Trujesz tym ludzi, zwierzęta i wodę. A smród taki, aż turyści z okolicy uciekają. Grzech. Jak to grzech? Wywożenie śmieci na dzikie wysypiska to grzech. Gorszy od wielu innych. Grzech ekologiczny.
Nie zaśmiecaj swojego sumienia.
To ja już księdzu bardzo serdecznie dziękuję.
Zaraz, zaraz. Śmieci za domem palisz.
Jak wszyscy, proszę księdza.
Wszyscy, ale od ciebie dym sinobrązowy. Siarczki, chlorowodór, cyjanowodór. Grzech popełniasz.
Matko jedyna.
Grzech ekologiczny, za który wszyscy płacimy.
Ale proszę księdza.
Chcesz nam tu raka zafundować albo inne jakieś ciężkie choroby? Dzieciaki własne potruć.
Niech mnie ręka boska broni.
I warto to sobie sumienie zaśmiecać.
Nie zaśmiecaj swojego sumienia.
Jeśli nie będziemy budować spalarni, odzyskiwać surowce z recyklingu, to utoniemy w śmieciach.